Cześć moi kochani, witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Ja nazywam się Broda, to jest Rail Nation. Kontynuujemy nasze, naszą serię z tejże gierki. O dwunastej codziennie, od znaczy od poniedziałku do piątku pojawia się odcinek z darmowych gier rejestracyjnych. No i moi kochani, dzisiaj chciałbym wam przedstawić Rail Nation, drugi odcinek. Jeżeli chcecie zagrać sobie w tę gierkę, to warto się zarejestrować. Link do tej rejestracji w opisie. A my tymczasem mamy tu troszkę zadań do zrobienia. Co my mamy? Serwisowanie, tak? Potrzebujemy naprawę przede wszystkim. Stacja kolejowa. Lokomotownia, czyli możemy wykupić warsztat budowlany. Ok, to skraca czas rozbudowy budynku, fabryka. Ok, dworzec kolejowy, laboratorium i tak dalej, i tak dalej. Mamy tu troszkę tego. Mamy też badania dodatkowe, moi drodzy, które możemy sobie zrobić. Myślę, że tutaj rozwiniemy tutaj, mamy te punkty dodatkowe. Duży zbieralnik pary. Zwiększa siłę pociągu lok- pociągową lokomotyw o jeden. Ok, możemy zainstalować to. Tak, zbudujmy na dwa i niech będzie. Tu już technologie nas nie interesują, ale przydałoby się nam... Zmień nazwę. Przydałoby się nam, moi drodzy, do muzeum zaparkuj w mieście, sprzedaj ulepszenia, serwisowanie. Wypadałoby troszkę poserwisować tą kolej naszą. Mamy dużo pieniędzy, trzeba by, wypadałoby je odnowić tę kolej, prawda? Pociągi tu kursują. Ulepszenia i możemy dodać tutaj też ulepszenia, prawda? Za dziesięć tysięcy. Myślę, że warto by było to wydać, żeby nasza, nasze pociągi troszkę lepiej jeździły. Mamy bardzo dużo funduszy, więc, więc warto jak najbardziej się tym zająć. Dobrze, mamy tu jakieś tutaj na stacji rzeczy. Możemy sobie zebrać pieniądze z tego, co widzę. Kliknij tu, aby odebrać bonus. No dobrze, odbierzemy sobie jakiś bonus. Bonus i mamy zdrapkę przede wszystkim. Mamy zdrapeczkę. Co my tym razem wygramy tu? A dziesięć tysięcy. Okej, nie będziemy kupować dalszego losu, no bo nie możemy. Mam raczej nie, że, nie tyle, że nie możemy, co lepiej tego nie robić. Bank. Twój limit wynosi sto. Wiecie co, rozbudujemy sobie te wszystkie dom. Możesz posiadać jedną licencję na przewóz towarów. Możesz posiadać jednocześnie o ulepszenia. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jest bardzo dużo. Okej, fabryka. Wejdźmy sobie może tutaj.
To drewno, tak? Gomer, oż kurde, będziesz tu częściej, często grał? No będę się starał. Grałem w to i byłem w top dziesięć, chętnie chciałbym zagrać z tobą. Serdecznie pozdrawiam. No nie ma sprawy, również pozdrawiam Gomer i myślę, że będę co jakiś czas grał sobie w tę grę. Tu mamy za dostawę do miasta, miasto Grabie Wrony rozwinęło się do trzeciego poziomu. Proszę, tu jakieś dostaję. Prawda, jakieś punkty. Jacob tutaj wysłał. Hej Brot. Widzę, że Jacob tutaj coś napisał, więc fajnie. No dobrze, co my tu mamy? Możemy tory dorobić. Wskaźnik wydajności, inwestycje. Ciekawe. Jakieś stowarzyszenia i tak dalej. Tego jeszcze nie ogarniam. Jak tutaj się to robi. Badania, kup lokomotywę. Chyba nie mogę mieć więcej lokomotyw. Nasze lokomotywy kursują z tego do... Tutaj właśnie z tych miejsc. Warto by było tu jeszcze zrobić, prawda? Tory. Tylko pamiętacie, jak się robiło tory? Mam jakieś wiadomości, które, których nie przejrzałem. Kasuj wszystko. No dobra, tak będzie najlepiej. Stacja kolejowa. Aha, zwiększa liczbę dostępnych tras. No dobra, to ulepszmy sobie. Za dwadzieścia minut będzie to ulepszenie. Myślę, że na razie tutaj ulepszać. Obejrzyj film teraz i zwiększ bonus centrum handlowego. E, nie ma sensu tutaj zwiększać tego bonusu. Jakub Malinowski. E, optymalizuj rozkład jazdy. Ustaw rozkład jazdy. No dobrze. Kup konto plus. No raczej tego nie będę. Użyj kalkulatora rozkładów jazdy. Mamy biuro planowania. Zobaczmy, o co to chodzi. Tabory, wydatki. Prawda? Stacje kolejowe. Jestem na minusie teraz. Jakby nie było. Obroty. No tak średnio. No ale cóż, będziemy rozwijać tak to miasto. Krystian, y, dzięki, że tak myślisz, że całkiem fajny film. Pozdrawiam cię. No i rozwijamy się tu. Krystian, gratuluję trzeciego komentarza też. No i miasto będzie się tu nasze rozwijało. Co my tu mamy? Ranking. Słuchajcie, jakieś punkty. Mamy tutaj sto osiemdziesiąt tysięcy teraz z tym saldem. Bank sobie ulepszyliśmy. sto osiemdziesiąt tysięcy zawsze spoko, prawda? Myślę, że tutaj ten fabrykę sobie zrobimy, żeby było więcej tych torów, żeby ten pociąg kursował, prawda, te pociągi. Zysk jaki on robi? Na godzinę tysiąc, więc nie jest tak źle w sumie. Będziemy kursować z tym zbożem.
Także spoko, jeszcze będziemy musieli ko- nie tylko kolej dokupić, a tutaj ile ma? Maksymalna jednoczesna trzy. Czy mogę jeszcze trzy kupić? No dobrze. Aha, czyli muszę cztery, czyli to bym musiał wykupić tak naprawdę. Co my tu mamy? Rozpoczęła się nowa aukcja. Mogę wykupić licencję. Aha, tu się licytuje. Cena minimalna, no dobra. A tutaj co mamy? Okej, mogę jakoś licytować, żeby bonus dostawać. No nieźle. Tu mamy co? Żelazo. Widzę, że tego może być niezmiernie duża ilość. Popatrzcie, ta mapa jest ogromna. Przeogromna. Patrzcie, to jest przeogromne. Wow, nie spodziewałem się tego takiego. Nieźle. No ale to z biegiem czasu pewnie będziemy robić. Kacper, ja miałem szóstą erę i na piątym levelu wszystkie budynki. No to nieźle, kurka, Kacprze. Kurka wodna, jak to się mówi, sedy. Dzięki, dzięki, a Transformice myślę, że nie zobaczymy. Co to jest? Nie zdobywasz pięć punktów przez... Co się stało? Oddal. Okej. Aha, oddal widok. Super, czat. Aha, możemy tutaj coś napisać w tym czacie, tak? Słuchajcie. Cześć. O, możemy tak napisać w sumie. Może dostaniemy za to questa, za czat, pomoc. Nie, inna możliwość, potrzebujesz na naszą sekcję. Otwórz sekcję pomocy. A gdzie jest pomoc? Tu mamy medale. Jakieś medale dostajemy, popatrzcie. O, i ranking nam się zwiększa. Proszę bardzo. Już nie jestem na tysięcznym. Więc jest ok. Tu jest pomoc, tak? Otwórz sekcję pomocy wsparcia. No tu jest przecież. A, czyli musiałbym coś takiego otworzyć, tak? Tu są zasady jakieś i tak dalej, i tak dalej. No ale nie zaliczyło nam tego questu. Ciekawe czemu. Krystian, gratuluję drugiego komentarza. Dzięki za apkę, Miles również. No i co? Co tam, Nikodem? Pozdrawiam. A K, jak zwykle pierwszy. No to ładnie.
No i streamer, Brot, kiedy Minecraft? Co do tego to nie wiem, szczerze mówiąc, kiedy Minecraft sobie zagramy. Wszystko przed nami. No na razie rozwijamy naszą wioskę i tak jak mówię, moi drodzy, ja was bardzo serdecznie zapraszam do rejestracji, jeżeli chcecie sobie pograć tę grę. Jest dość prosta, darmowa gierka, ciekawa. Link do niej, do rejestracji jest tam w opisie, moi drodzy, jakbyście chcieli. Zawsze to też możecie mnie przez to wesprzeć. No a my cały czas będziemy rozwijać to miasto. Bojan tu ma coś. Tak naprawdę to chyba rudę węgla się opłaca, nie? Wydajność. No tu jest zysk ile za zboże? tysiąc siedemset. Ciekawe, ile jest w innych kolejach. No ale cóż, zobaczymy to następnym razem. Trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam. Cześć.